Dlaczego te kobiety wykolczykowane z tatuażami, szalejące po imprezach są dla nas przyjemniejsze w odbiorze?
Jak widzę kobieta tatuaże, to już mam, że tak powiem, czerwone lampy. A jak już widzę jeszcze na przykład piercingi i jeszcze piercing w nosie, jest to dla mnie, że tak powiem, już wtedy wiele czerwonych flag, a nawet syrena.
A ja ci powiem dlaczego. Dlatego, że one dają więcej emocji.
No tak.
One nie dają spokoju.
To tak jakby powiedzieć, że bomba atomowa daje więcej energii.
Tak, dokładnie tak jest. I motyle brzuchu, które wbrew pozorom nie są czymś pozytywnym, a są czymś negatywnym, bo to jest po prostu rodzaj stresu. Nagrywaliśmy film dotyczący niskie poczucie własnej wartości, który wynika między innymi z wychowania i z relacji z kobietami.
Z wychowania. I z wewnętrznego poczucia odrzucenia.
Tak. A wyobrażasz sobie teraz dziecko kobiety, która nagrywa filmy.
No jest teraz właśnie taka sytuacja, że jedna z tych aktorek domaga się, zwraca się do portali upubliczniających takie filmy, żeby jej filmy zostały usunięte. 400 filmów, które nagrała, to jest Lana Rhoades.
Przecież to jest replikowane na wszelkie portale, które świat zna, więc
Żeby były, nie tylko no, są przecież na fizycznych nośnikach informacji, dyski, pendrive'y i tak dalej, chmury.
usunięcie jakiegoś małego wpisu, małego filmiku z Xa jest niemalże niemożliwe, żeby nie pozostawiło to śladów, a co dopiero ktoś, kto jest gwiazdą w fachu.
Tak, i no właśnie pomyśleć o tym, że to dziecko niestety będzie skazane na to, żeby oglądać tego rodzaju filmy, w których jego matka będzie, no niestety, w bardzo nieprzyjemnych sytuacjach.
No społecznie będzie skancelowane, nie?
Społecznie to jest jedno, ale to też element psychiczny związany z tym, że no można powiedzieć, moja mama nie ma żadnej wartości, bo pozwala na tego rodzaju rzeczy, tak? Jakby i to też jest ten kawałek, który no bardzo, bardzo będzie wpływał na psychikę, tak?
No i Lana, rozumiem, że po latach brylowania w przemyśle doszła do wniosku, że mimo wszystko to był błąd.
To był błąd i za to ktoś odpowiada inny, że została zmanipulowana, że została wciągnięta do tego przemysłu,
A słyszałeś, żeby kiedykolwiek kobieta powiedziała, ja jestem winna swojego losu?
że ponoszę konsekwencje swoich często niewłaściwych wyborów i emocjonalnych wyborów. No, oczywiście,
Słowo konsekwencja i kobiety to się wyklucza.
no jest <laughs> jak oliwa i woda.
Tak.
No jest niestety coś takiego i niestety są takie przykre momenty, kiedy rzeczywistość przychodzi i trzeba się zmierzyć z konsekwencjami własnych wyborów i z życiem, które się stworzyło. Szkoda, jak to się mówi, tylko i wyłącznie tego dzieciaka, który będzie skazany na przeżywanie tego, no ale niestety tak to wygląda, więc dla was, mężczyźni, krótka informacja.
Żebyście pamiętali o tym, że jest masa kobiet, która w ogóle, że tak powiem, ich zdanie się nie liczy, ponieważ same często nie reprezentują żadnej wartości albo niewielką, więc nie przyjmujcie tego jako stan obowiązujący, bo jest to po prostu element manipulacji często emocjonalnej, który ma spowodować obniżenie waszego nastroju, słabość emocjonalną, a jednocześnie podniesienie własnej wartości we własnych oczach, prawda? Żeby się dowartościować, poczuć się trochę lepiej, no ale to są techniki manipulatywne i destrukcyjne.
Dlatego też nie warto się w ogóle spotykać z takimi kobietami, które...
Albo dokładnie rozumieć właśnie, z jaką kobietą się ma do czynienia, korzystać z seksu, a jednocześnie planować swoją drogę wyjścia.
I po co? Po co?
Tak, dokładnie.
Tak, oczywiście.
Ale to już, panowie, to jest...
Nikt nam nie broni zabawy.
Ale to już, panowie, trzeba być bardzo, bardzo świadomym, tak? Bo to jest, jak to się mówi, bo to jest niebezpieczna <laughs> zabawa, tak, dokładnie. Ponieważ tego rodzaju, no, kobiety są często też niezrównoważone, więc...
A wiesz co, to ja jeszcze jeden temat poruszę, bardzo ważny. Dlaczego te kobiety zaburzone, niezrównoważone nas tak bardzo, bardzo kręcą? Dlaczego te kobiety wykolczykowane z tatuażami, szalejące po imprezach są dla nas przyjemniejsze w odbiorze niż spokojne?
No nie wiem. No nie wiem. Ja akurat mam odwrotnie. Jak widzę kobieta tatuaże, to już mam, że tak powiem, czerwone lampki, a przynajmniej żółte. A jak już widzę jeszcze na przykład piercingi i jeszcze piercing w nosie, jest to dla mnie, że tak powiem, już wtedy wiele czerwonych flag, a nawet syrena.
A ja ci powiem dlaczego. Dlatego, że one dają więcej emocji.
<laughs> No tak.
One nie dają spokoju.
To tak jakby powiedzieć, że bomba atomowa daje więcej energii.
Tak, dokładnie tak jest. Rozmawialiśmy w którymś z naszych filmów na temat, czym są motyle w brzuchu, tak?
Tak.
I motyle w brzuchu, które wbrew pozorom nie są czymś pozytywnym, a są czymś negatywnym, bo to jest po prostu rodzaj stresu. A prawdziwa miłość to jest siła spokoju i równowagi.
No tak, ale to, jak to się mówi, nudzi ludzi, którzy mają swoje potrzeby emocjonalne, więc jak to się mówi, ekscytacja jest bardziej ekscytująca, ale później przychodzą konsekwencje, tak jak przed chwilą wam je opisaliśmy, więc to też, żebyśmy widzieli, że doświadczenie kobiety i mężczyzny jest różne i skąd indziej ta wartość i kiedy indziej jest ona dawana, tak?
Ale to jest nudne.
Kobiecie jest dawana na samym początku, mężczyźnie, można powiedzieć, jest dawana później, bo nie to, że na samym końcu, ale po prostu jest dawana później, ale jednocześnie ona trwa dłużej, a kobiety, która dostaje to wcześniej, szybciej się, że tak powiem, ta wartość wyczerpie. No i, że tak powiem, dlatego też kobiety mają inne doświadczenie, mężczyźni mają inne doświadczenie i warto jest to rozumieć właśnie też po to, żeby znaleźć sobie tą właściwą kobietę, właściwą partnerkę, która będzie żoną i matką, jeżeli tego oczekujecie, albo przynajmniej kobietą, z którą będziecie mogli miło spędzić czas.
I będzie za wami podążała.
Dokładnie, bo najważniejsze jest to, żebyście wy byli w swojej męskiej energii przewodnika, tego, który jest dowódcą, który jest przywódcą, Bo jeżeli będziecie w energii przegranego petenta, proszącego, no to sami rozumiecie, że daleko nie zajedziecie.
Grupa Testosteron MEN na Facebooku, zapraszamy do dołączenia. Dziękujemy za lajki, za komentarze. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Zapraszamy do współpracy.